Zapraszam Cię na wykonanie razem ze mną torebki dzierganej tylko i wyłącznie palcami, bez użycia szydełka oraz drutów. Wyplatamy z grubej włóczki tube. W tym przypadku jest to włóczka prążkowana, dostępna w moim sklepie na wyplatamy kropka p l. Dzisiaj wykonamy torebkę z jednego motka włóczki. W jednym motku mamy około czterdzieści metrów włóczki. I wyplatanie zaczynamy od zabezpieczenia luźnej końcówki włóczki, tak jak pokazuję na filmiku. Ściągamy oplot mniej więcej na długość około dziesięć do piętnastu centymetrów i odcinamy puszek, związujemy materiał, żeby zabezpieczyć włóczką. Następnie przechodzimy do stworzenia pętelki początkowej. Jest to pętelka, od której będziemy zaczynać wyplatanie łańcuszka, który będzie podstawą torebki. Ułóż włóczkę w ten sposób, jak pokazuję na filmiku. Następnie włóż palce w utworzoną pętelkę, przeciągnij i stwórz pierwszą pętelkę, która jest tak zwaną pętelką początkową. Wielkość pętelki określam mniej więcej na około dwa palce. Zwróć uwagę, żeby włóczka nie była poprzekręcana. Następnie przełóż palce w utworzoną pętelkę, tworząc kolejne oczka. Bardzo ważne jest to, żeby zwrócić uwagę na to, żeby włóczka od strony motka znajdowała się zawsze z tej samej strony. To znaczy, robię pętelkę i od strony motka włóczka wisi, czy po-, znajduje się cały czas od dolnej strony oczka w moim przypadku. Jeżeli układa włóczkę Ci się od góry, to zostaw tak i wyplataj w ten sposób, żeby włóczka była zawsze od góry. W moim przypadku łańcuszek ten podstawowy ma dziesięć oczek i jest to baza do utworzenia torebki o szerokości około czterdzieści centymetrów. Przy wyplataniu oczek zwróć uwagę, żeby oczka były tej samej wielkości. Zwróć uwagę również na to, żeby włóczka się nie przekręcała. Zarówno wielkość oczek, jak i ich kształt ma niesamowite znaczenie na wygląd, y, końcowy torebki.
Po wydzierganiu dziesięciu oczek łańcuszek ułóż w ten sposób, jak pokazuję na filmiku. Następnie ostatnie oczko ułóż w ten sposób, jak pokazuję na filmiku, w sposób prostopadły do łańcuszka, który utworzyliśmy. Następnie w ostatnie oczko przełóż włóczkę, tworząc kolejne oczko do góry, tak jak pokazuję, również zwracając uwagę na wielkość oczek. Następnie będziemy wyplatać kolejne oczka. W tym przypadku przechodzimy do oczka wcześniejszego. Tak jak pokazuję na filmiku, od dołu przyciągam włóczkę w tym łańcuszku podstawowym górnej jego części i podwajam to oczko, tworząc dwa nowe oczka w tym przedostatnim oczku łańcuszka podstawowego. Mamy dwa nowe oczka. Następnie, tak jak pokazuję na filmiku, oczko, które w, utworzyliśmy w pierwszej pętelce łańcuszka podstawowego, nakładamy na te oczka drugiego y, oczka łańcuszka podstawowego, które utworzyliśmy. Nakładamy na siebie, tworząc od góry kolejny łańcuszek. I w ten y, oto sposób identycznie postępujemy z kolejnymi oczkami y, w tym naszym podstawowym łańcuszku. Czyli wyciągamy dwa nowe oczka i łączymy je z dwoma y, oczkami z wcześniejszej y, pętelki łańcuszka podstawowego. I w ten oto sposób powstanie nam kolejny nowy łańcuszek, który ułoży się y, równolegle do tego łańcuszka podstawowego. W ten oto sposób wyplatamy po obwodzie z dwóch stron łańcuszka podstawowego. W ten sposób wyplatamy dziewięć takich rzędów. Oczywiście z obu stron łańcuszka podstawowego, czyli będziemy kontynuować wyplatanie, tworząc boki torebki, a łańcuszek podstawowy jest to powiedzmy dno torebki.
Po upleceniu wszystkich rzędów plecionkę wywijam na drugą stronę. Następnie będziemy przechodzić do zamknięcia krawędzi torebki. To znaczy musimy połączyć ze sobą ostatnie i pierwsze oczko w ten sposób, żeby wyglądało jak e, kontynuacja plecionki. Musimy wyciągnąć włóczkę z ostatniego oczka, tak jak pokazuję na filmiku, i przyciągnąć ją pod oczkiem pierwszym, czyli bierzemy oczko ostatnie, wyciągamy z niego luźny koniec włóczki i przeciągamy ten luźny koniec włóczki pod pierwszym oczkiem, tak jak pokazuję na filmiku. Następnie wracamy tym luźnym końcem do oczka ostatniego, do jego środka, przeciągamy włóczkę i chowamy do wnętrza torebki.
Następnie będziemy przechodzić do tworzenia rączki torebki. W związku z tym na krawędzi bocznej, czyli z boku torebki, będziemy wyciągać nowe oczko, które będzie początkiem rączki torebki. Oczko wyciągnij na wysokości mniej więcej dwa oczka pod krawędzią górną torebki. Następnie oczko skręć, tak jak pokazuję na filmiku. I następnie łapiemy za włóczkę, która znajduje się we wewnętrznej stronie torebki, tworząc kolejne oczka, tworząc łańcuszek. Zwróć uwagę, żeby oczka nie były duże, ponieważ pod wpływem ciężaru torebki łańcuszek będzie się wyciągał, więc proponuję robić oczka małe, mniej więcej na półtora palca. No i wyplataj na taką długość, jaką potrzebujesz mieć rączkę.
Następnie przechodzimy do przymocowania rączki do drugiej krawędzi bocznej torebki. W związku z tym yy, układamy włóczkę w ten sposób, jak pokazuję na filmiku. Rączkę przykładamy do krawędzi górnej torebki, wyciągamy włóczkę przez ostatnie oczko rączki i następnie przekładamy włóczkę do wnętrza torebki w miejscu, gdzie pokazuję na filmiku. Musimy ułożyć włóczkę w ten sposób, żeby rączka miała, powiedzmy, kontynuację plecionki łańcuszka, żeby zakończenie było oczkiem. Następnie przełóż luźny koniec włóczki do wnętrza torebki. Ja to zrobiłam już wcześniej, ale w tym momencie możemy zabezpieczyć włóczkę supełkiem. Tak jak widzisz, ja mam zabezpieczony. Następnie przywiązujemy włóczkę do, do wnętrza podwójnym supełkiem. Luźny koniec włóczki chowam w plecionce we wnętrzu torebki. I proszę bardzo, torebka jest już gotowa. Mam nadzieję, że spodobało Ci się wyplatanie na palcach i będziesz kontynuować swoją przygodę z innymi moimi projektami. Zapraszam Cię serdecznie do komentowania oraz obserwowania mojego profilu po więcej inspirujących treści.